Siemaneczko, z tej strony Foxi.
I Flash.
Nagrywamy dla was grę Splinter Cell, już chciałem powiedzieć, ty. <laughs> Sniper Elite 2 V2.
Jest.
I Flash, dawaj gotowość, bo musimy tu nagrać szybko kampanię.
Dobra, jedną misję co najmniej.
No.
Intel told me my next target was Dr. Gunter Kreidel,
Dobra.
No i
an expert in rocket engines.
Więc co?
He was traveling across town in an armored car.
kampania będzie, seria cała.
Ja dwie miny pułapki wziąłem, jak coś. Będzie... Na moim kanale będzie z Sniper Elite, a na kanale Flasha będzie z Conviction.
Splinter Cell.
Splinter Cell Conviction, tak?
No. Na razie skończymy tą, zaczniemy robić na razie tę serię Sniper Elite, a następnie zaczniemy robić Splinter Cella. Foxi, zdejmij tak.
On jest mój! I będę go pierdolił, kiedy będzie mi się chciało.
O Jezu! Jezu!
No ty... Co ty robisz ciągle? Stój z tyłu, jak dzieciak. Stop.
Dobra, idź.
Stój.
Czekaj, oni przejdą koło siebie, ja ich zlikwiduję obu. Czekaj.
Zostaw, zostaw, zostaw. Nie, nie, nie. Ja chcę mieć z tobą kooperację, tak?
No dobrze.
Dobra. Poczekaj, aż się zatrzyma.
Ja biorę tego, co się rusza.
Stój, stój, nie podchodź bliżej, no.
Czekaj, położę. Ja biorę tego, co się rusza.
Ja tego po prawej. 3, 4.
No, Foxi! Dobra.
No trafiłem go, no co ty chcesz?
Ja też.
No, ta, jasne.
No, przecież trafiłem swojego.
No nie trafiłeś.
Sam nie trafiłem.
Dobra, snajper.
Nie, dobra. Więc co, to będzie taka seryjka. Sniper Elite.
V2.
Kopa.
V2 to jest oznacz ten, nazwa rakiety samonaprowadzającej.
No.
Czy tam naprowadzającej, nie pamiętam jakiej.
Biorę go ze sobą, może się przydać.
Z drugiej wojny światowej. Dobra, lej go pójść tam już.
Czekaj, ja go wyrzucę.
Mina pułapka. Ja tu o wszystko dbam.
Dobra, teraz skradanka. Skradankę robię.
Skradankę to się tak robi.
Ej, Foxi. No przecież wiem, dobra.
No.
Pamiętaj, ty jesteś tym, wiesz, który.
Tak, ja jestem szturmowcem, a Flash jest...
Wytłumacz widzom o co.
Ja bardziej biegam w polu, ja jestem bardziej zarywczy.
Tak.
Biegam w polu, a Flash...
Snajpa.
Co Flash? Snajpa.
Czekaj, czekaj, czekaj. Będziemy obaj. Koopa zrobimy, czekaj.
Musiał dostać w łeb.
Noż piękny koop.
Ci.
Ta gra jest właśnie tak podzielona, że w trybie współpracy jest tak, że są dwie postacie. Ten snajper, co jest normalnie w kampanii, i jego kolega.
Też jest snajperem, ale bardziej na szturmowca idzie.
Jest on szturmowcem, jest. On jest tylko jest u niego, żeby też ze snajperki, ale tak wybiegać i pomagać. Że na przykład ja mam zlikwidować cel, a Foxy mnie ubezpiecza z tyłu z karabinem szturmowym. Tak, gra.
No. Dobra. Teraz ja ci pozaznaczam ich.
Raz, dwa. Czekaj, podejdą do siebie tylko.
Moment, jeszcze snajpera szukam. Strzelałeś już?
Tak.
Ale cię snajpera nie...
Dobra, zabiłem ich. No więc. Uważaj, LKM.
Tak, ładnie w garczycho dostał.
Dobra, LKM zdjęty.
Wszystko zdejmęte? No to ja biegnę. Nie wszystko, dostałem. Snajper. Gdzieś w tym obrębie jest snajper jeszcze.
Uważaj, wiem, widzę. Dobra, idę do budynku, bo tutaj dupa mi przyjdzie.
A!
Okej, dobra, mam snajper.
O! MP40. Szwabska broń. Uuu, slow-mo. O!
O. To można powiedzieć,
Trochę niefajnie tak po nodze, co?
no, że w Kremnicach piszczelu, masakra.
Dobra, dawaj do mnie. Biegnij przodem, musisz być w kadrze, człowieku.
Mówisz, że ja nie wiem? Ja tak na ciebie czekałem tylko, żebyś mi się tutaj nie zgubił.
No, no.
Czekaj, ja go wezmę z tyłu. Okej, Foxy, plan jest taki, ja cię ubezpieczam z okien, a ty tam, wiesz, lecisz na szturmowca, nie?
No.
Jak strzelę, to znaczy, że możesz biec, nie? Rozumiesz?
No rozumiem.
Dobra.
Tu masz cela. Moment, muszę przejść, nie?
Czekaj.
To jest emeryt, on się rusza jak emeryt.
3.
Ja zdejmę tych z daleka, co biegną.
No. No.
Dobra. Uważaj, biegnie tam do ciebie.
No, spokojnie, spokojnie. Dostał.
Tam jest snajper gdzieś, pamiętam.
Dobra. Czysto. Ale tam na górze snajper jest.
Dobra, czekaj. Zdejmę go, tylko muszę...
W tym miejscu gdzieś jest.
Dobra, czekaj. Wziąłeś te ładunki wybuchowe?
No. No i wracamy już po przerwie. Nie, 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 nie. Co ja? Dobra, dawaj. A, snajper na górze.
Czekaj, dobra. Okej.
Dostał.
Dostał, dostał, ale tamci nas zauważyli.
No wiem, wiem. Cholera jasno.
Dobra.
Dobra, dostał. Biegniemy. Nie mogę go trafić, cholera.
Dobra, spokojnie.
Amunicję pozbieram, poczekaj.
No dobra, ja tutaj założę bombę. Ty zbieraj, bo mi to tam na razie nie jest potrzebne.
Napisał mi kolega, czy gramy w Splinter Cell Conviction, bo on sobie zainstalował. Może z nim by się udało jakoś grać. No nie wiem, zobaczymy. Na pewno ten lamus nie umie w ogóle grać. Dobra, biegniemy, biegniemy.
Dobra. Mogliśmy tam dać miny pułapki.
Stop.
O kur...
Tym razem on był mój. Uważaj, tu na górze będzie.
Dobra. Ja wiem.
Snajper, po prawej. Po prawej snajper. Tam.
Wiem, widzę. Czekaj.
Dostał. Ach.
Dobra, dostał.
Cicho. Nie ty nagrywasz.
Ja jestem tutaj na dachu, ty teraz chodzisz tam na dół, nie?
No wiadomo, ja za ciebie będę osłaniał, jak ty będziesz biegał.
To ja cię będę osłaniał. Ty będziesz biegł. Czekaj, na razie nie wszczynaj alarmu, ja tam, wiesz, strzelę w ten bak, jak doktorek pojedzie.
No, tą drugą paczkę też zostaw, nie? Ja tu na dół zejdę. O.
Dobra, już pod...
Bardzo ładnie. Slow motion. No, ładnie flash. Umiesz wszystko zepsuć.
A co jest? Aha, no dziękuję. Dobra.
Dobra, to czołg wyjedzie, to w paczkę tylko wystarczy, że trafię.
Wiem. Ale może paczki nie marnujmy, co?
Poczekaj, aż on podjedzie i w paczkę se strzel.
Ja może spróbuję w bak strzelić.
Nie, spróbuj w paczkę.
Dobra, dobra, to paczkę walę.
Fajniejsze to będzie wyglądało.
Kurde. Fuck. Fuck, gościu z LKM jest.
Ach, akurat go ściągnąłem prawie. Jaki ty podniósł swojego.
No, bo on chciał go reanimować.
Po cholerę.
On tak robią.
No to głupki.
Widzisz? Widzisz tego teraz, co leży? On jeszcze żyje.
Jak?
Tego...
No wiem, widzę.
Teraz już nie żyje.
Biega tam świnia jedna. Tam pobiegła.
Dobra, tylko gdzie? Bo tu widzę, że już prawie teren oczyściliśmy.
Jeb, dostał. Wow, wow, wow.
O, jest! Dobra, przyjechali.
Uuu, granat.
Uważaj.
Wybić szwabowców jednych. Dobra, spinam się.
Tak, już zdjąłem jednego, drugiego.
Przyjechali?
No i już zabiłem.
A gdzie są?
Przeszukaj gościa.
Coś jest, widzi mnie.
Główienko, czekaj, ja w nim strzelam w bank.
Wiem gdzie.
Aha, też próbowałem.
No to co?
Dobra. No i przeszliśmy pierwszą misję na koopie. Jak ci się podobało?
No, jakoś w miarę nam się to udało.
No. Dobra, to więc żegnamy się do następnego!
Na razie.